Siemanko, witam Was w nowej karierze. Kariera będzie tutaj Thierry Henry w Arsenalu. Sądzę, że to jest fajny pomysł, że to będzie naprawdę interesująca kariera. Tutaj mamy szkółkę juniorów. Nie znalazłem tutaj w szkółce juniorów jakiegoś specjalisty. Tak jak mówię, głos nie będzie szedł z tym co z obrazem. Po prostu ja będę sobie tutaj opowiadał, a gameplay będzie przyspieszony. Cel na ten sezon, no to standardowo, jak to Arsenal, czwarte miejsce, żeby dostać się do Ligi Mistrzów. Do tego ściągniemy jednego doświadczonego gracza. Musimy dać zaprezentować się juniorom i zwiększyć wartość klubu. Skład, jakim będziemy grali, będzie interesujący. Postawiłem na formację cztery trzy trzy z defensywnym napastnikiem. Będziemy, będę chciał grać taką typową tiki-takę, trzymać piłkę, dużo podawać. Liczę, że wpadnie kilka pięknych bramek i że ten system podpasuje chłopakom. Przede wszystkim widać, że Thierry Henry wzoruje się na Pepie Guardioli, zagryw w Barcelonie, więc zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli chodzi o skład, nie chcę robić dużej rewolucji. Kilka zmian pozycji, żeby nasi lewi i prawi pomocnicy stali się skrzydłowymi, na to mi zależy. Skupiam się na tym, żeby po lewej stronie był zawodnik z lewonożny, po prawej z prawą nogą. Wtedy sądzę, że centry będą dokładniejsze i Gabriel Jesus będzie mógł się pochwalić. Z Gabriela Jesusa robimy napastnika, bo tam go widzę. Jakie braki zauważam w zespole? Pozbywamy się Mariego, nie pasuje ten piłkarz do Arsenalu. Jego jedynym plusem jest to, że jest lewonożny. I tu się wiąże ten problem, że brakuje nam drugiego, klasowego, lewonożnego środkowego obrońcy. Tu jest ten problem. A druga sprawa, brakuje nam również klasowego napastnika, który mógłby się wymieniać z Gabrielem Jesusem i nie tracilibyśmy na jakości. Mamy jeszcze problem ze środkiem pola, bo mamy takiego coś jak S P u nas w tym. No i tutaj nie widzę Szaki. Szaka mi nie pasuje, a powiem szczerze, że dostaliśmy ofertę z Milanu za niego. Ta będzie później tutaj pokazana. I sądzę, że sprzedaż jego za te pieniądze i plus pięć procent od sprzedaży była świetnym pomysłem. I to nas zmusiło do większej działalności na rynku transferowym. No i postawiliśmy na Prowse'a. Przychodzi do nas za niewielkie pieniądze, według mnie, a doświadczony Anglik grający w lidze angielskiej idealnie się nada na tą pozycję, że roz-, rozprowadza te piłki do naszych skrzydłowych napastników i może kilka bramek zdobędzie. To, co bym chciał zauważyć, no to nasz zespół tutaj ma, ma kilka braków. Martwi mnie to, że wiek zawodników niektórych, bo mamy bardzo młody, mało doświadczony zespół. Z czym to się może wiązać? Może się wiązać tym, że będzie ich złapała trema. Nie będą mogli sobie poradzić w niektórych sytuacjach. I chciałem kupić jednego doświadczonego zawodnika. Najlepiej właśnie na tą obronę, żebym trzymał, bo młody napad może być ciekawy, bo każdy z nich będzie miał swoją in-, innowacyjną innowację, którą wprowadzi do naszej gry, ale brakuje mi właśnie takiego typowego gościa od czyszczenia, który będzie trzymał to w ryzach, bo Partey, Thomas Partey, czy jest takim gościem? No nie wiem. Na pewno jego pozycja będzie ciekawa. Więc skupiłem się na poszukiwaniu właśnie tego środkowego obrońcy z lewą nogą i napastnika. O jeśli chodzi o napastnika, myślę o Mitroviciu. Świetny sezon w Championship. Wczoraj bodajże w Premier League już dwie bramki, więc naprawdę i to z Liverpoolem, więc tutaj jedna chyba z karnego, jeśli się nie mylę. Więc tutaj on by nam pasował jako taki rezerwowy, ale który nie traci na jakości.
I również doświadczenie ma jeśli o tą ligę angielską. Jeśli chodzi o lewonożnego obrońcę, myślałem o takim Pembe, ale widziałem, że tam jest nim zainteresowana Barcelona, więc raczej nie wygramy z Barceloną, bo to inna marka już, żeby Arsenal z nim wygrał. Dlatego myślę, że będzie, będę musiał czekać na wasze propozycje, ale również kogoś poszukam, może się ktoś trafi, może być nawet doświadczony, tutaj zaliczymy cel. Co jeszcze bym tutaj chciał? Chciałem dodać, że ta karierka, będę się starał ją robić w wolnych chwilach, więc nie będzie regularnie. Będzie po prostu, będę miał chwilę, zmontuję, skomentuję. I one też tak będzie właśnie, że będzie leciało se w tle, co nam się działo. Z takim przyspieszeniem, nie wiem, czy cztery razy jest ok, czy osiem, zobaczymy. Ale sądzę, że cztery jest git, chyba że powiecie, że osiem by lepiej pasowało, to zmienimy na osiem. To jest taki odcinek organizacyjny, w sensie ustawienie taktyki, jakiś jeden transfer. Jeśli chodzi o mecze, mecze będę rozgrywał ja, ale będę wam to robił w, w ramach skrótu, że to będą stricte skróty, czyli będę wycinał najlepsze fragmenty z meczu, podkładał pod nie mój głos, który będzie komentował to i takie, będę chciał, żeby takie trzy mecze, no dwa mecze wpadały na odcinek, ale to takie ciekawsze będę wybierał, a raczej resztę będziemy symulować szybko albo właśnie za pomocą tych kropek, co mamy tą długą symulację, no to wtedy, jeśli będzie ta długa symulacja, również mam będę obcinał i pokazał tylko te najlepsze akcje, żeby was nie zanudzać, a szybką symulację no nie ma co obcinać, to raczej będę pokazywał wyniki i tyle w sumie, i kto wszedł. Jeśli chodzi o tutaj nasz przedsezonowy puchar, no to zagraliśmy bardzo słabo. Dwie porażki z dużo słabszymi rywalami, no i do tego jeden remis. Według mnie bardzo słaby wynik. Nie tego się spodziewałem po naszym zespole, ale to jest tylko przedsezonowy, rozgrzewkowy, sprawdzić innowacje, innowacje naszego zespołu, umiejętności. No i myślę nad tym, żeby martwi mnie to właśnie młody zespół, że tutaj musimy jakichś takich starszych gości kupić, żeby to miało potencjał, ręce i nogi, bo jeśli będziemy tylko stawiać na młodych, to może się to źle skończyć. Jeśli chodzi o transfery z klubu, będę się starał do Anglii, nie będę chciał wielu zawodników oddawać, albo za grube pieniądze. Yy, takich podstawowych piłkarzy nie będę chciał sprzedawać, no chyba że się zgłosi Barcelona, Real, Bayern, takie większe zespoły od nas. Aktualnie no to wtedy będę ich sprzedawał, no na przykład przyjdą po Martinelliego Barcelona, no to nie mogę im odmówić, nie? W sensie ponegocjuję, ale będę się starał im nie odmawiać. Yy, piłkarzy to jest właśnie, których chcemy się pozbyć, co już mówiłem, jest Mari i Cedric. Mariego jeszcze się nie udało, Cedrica wypożyczyłem na dwa lata, dzięki czemu zwalniamy jego pensję, więc dla mnie jest spoko. Potem go sprzedamy. Dużo zawodników tych młodych tutaj, co mają po sześćdziesiąt overalla, również sprzedaję. Dlaczego? Tak muszę zainwestować w szkółkę, więc będę sprowadzał tych ze szkółki, więc chcę sobie zrobić miejsce dla nich, a tych po prostu powywalamy, najwyżej ich odkupimy. Jeśli będą się naprawdę fajnie rozwijać, no to ich odkupimy, wypożyczymy, to nie będzie problem. To, co mi tutaj się podoba, no to na pewno mamy bardzo szybki napad, więc tutaj nasz zespół powinien dać sobie radę. Jeśli chodzi o napastnika, tego co aktualnie mamy, tego młodszego, Anglika, no to chciałem go wypożyczyć. Jeśli już sprowadzimy tego Mitrovicia albo Poulsena, coś takiego, drugiego napastnika, No i szukanie tego lewonożnego obrońcy to będzie najtrudniejsze zadanie dla mnie, ale na pewno kogoś znajdę. Może będzie nawet pasował do naszego zespołu. Z czasem będę chciał poprawić naszą lewą obronę, mamy naprawdę dobrą, więc tego chciałbym nie ruszać. Bramka jest ok, ale prawą flankę będę chciał tego Bellerina w przyszłym sezonie wymienić. Po prostu mi nie pasuje. W przyszłym sezonie chciałem go wymienić, no i w środek pola no to szukać jakiegoś nowego defensywnego pomocnika zamiast Thomasa, a reszta na razie nie do ruszenia, jeśli chodzi o najbliższe dwa sezony. Co jeszcze? Co jeszcze bym tu mógł dodać? Chciałem bardzo tutaj, żeby Wissam Ben Yedder też jest ciekawą opcją, bo ten nasz napastnik w naszej taktyce jest takim bardziej cofającym się, takim rozgrywającym, że on cofa pod grę, gra taką fałszywą dziewiątkę, bym powiedział, i on musi u nas grać naprawdę, um-, musi umieć podać. To jest dla mnie priorytet i się zastawić. I naprawdę tutaj strzelanie bramek też będzie ważne, no ale sądzę, że to będzie taki gwóźdź do trumny, o, to jest strzelanie bramek. Zespół jest naprawdę interesujący, tym bardziej, że jak widzicie mam nowy stroje na przyszły sezon, więc naprawdę fajnie wygląda. Kilka modyfikacji tutaj wgrałem, że ta kariera była ciekawsza. No i Thierry Henry zobaczymy, jak sobie poradzi, nie? To jednak legenda tego zespołu, wieloletni piłkarz, pokazywał, co potrafi. No i tutaj wyszedł na salony, tak? Więc tutaj zobaczymy, czy nam ta kariera wyjdzie. Mam nadzieję, że sprowadzimy znowu Arsenal na szczyt i ta kariera się dopiero skończy, jak wygram potrójną koronę, czyli Puchar, Ligę i Ligę Mistrzów. Puchar liczy się tylko ten Puchar Anglii, nie żadne te Carabao Cup i tak dalej. Nie, nie. Potrójna korona, Liga, Liga Mistrzów jest dla mnie priorytetem. Wiadomo, nie wiadomo jak to będzie szło, bo będę się starał właśnie większość meczy symulować, a na przykład tak jak mówię wam, na odcinek dwa grać, no to dwa mecze mogę sobie wybrać w czasie odcinka, które zagram, a reszta będzie symulowana, nie będę się wtrącał, po prostu, żeby to było ciekawsze, bo jeśli będę wszystko grał, to prawdopodobnie większość bym wygrywał, no i to było takie. No to dziękuję za oglądanie, łapeczkę w górę, suba zostaw, no i mam nadzieję, że się niecierpliwicie. Na razie.